Siatkówka jest chyba najbardziej zespołowym z zespołowych z zespołów.
Szósty set.
10 godzin za nami i fantastyczny gość z nami. Paweł, czy słyszymy się?
Tak, słyszymy się. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Słyszymy się i widzimy. Z tej strony Szósty Set w ramach 12-godzinnego live'u charytatywnego na rzecz Fundacji Herosi. I jest z nami, jesteśmy w 10 godzinie i jest z nami Paweł Zatorski, libero reprezentacji Polski. Cześć Paweł.
Miło mi bardzo i podziwiam, bo wiem, że długo siedzicie. Nie wiedziałem do końca, z kim się połączę i jak, ale podziwiam wytrwałość.
A myślę, że te 10 godzin to nie jest ani jakoś mała liczba godzin w porównaniu z tym, ile wy na przykład latacie po świecie, także...
Albo ile godzin spędzacie w Spale na sali, no bo pewnie tego się przez wszystkie lata, które jesteś w Spale, to się uzbierało pewnie już z 2-3 lata łącznie, co?
Oj, dużo się nazbierało. W tym roku obchodzę 16 rok w kadrze seniorów. Bez przerwy, bez żadnego turnieju praktycznie odpuszczonego. Wcześniej jeszcze kadry juniorskie przez kilka lat, także 20 latek na spokojnie mi wybiło już pobytu w Spale. A minęło jak jeden dzień, także <laughs> pewnie minęło tak szybko jak wam te 10 godzin właśnie dzisiaj.
A powiedz, nudzi się ta Spała, czy jeszcze cały czas znajdujesz tam jakieś ekscytujące zakamarki tego <laughs> ośrodka?
Zakamarków nowych nie znajduję, mimo że cały czas ośrodek jest odnawiany, jest pielęgnowany, na pewno trafiają tam duże nakłady i finansowe, i duże nakłady wiedzy, jeśli chodzi o rozwój sportu. Widać to szczególnie po rozwoju właśnie całego otoczenia, jeśli chodzi o młodych zawodników i trenujących na hali i na plaży. Mają do dyspozycji bardzo, bardzo dużo sprzętu, zdecydowanie więcej niż miało to miejsce za moich czasów. Ale jak widać, nie sprzęt robi różnicę tak naprawdę, tylko chęci, serce do gry, wiedza trenerów. I od lat to jest na najwyższym poziomie w Polsce. Budujemy sobie kolejne pokolenia wspaniałych siatkarzy. Bardzo cieszy to, że tak samo jak ja właśnie około 20 lat temu mówiłem chłopakom z kadry seniorskiej dzień dobry na korytarzu, to w tej chwili mijamy bardzo kulturalnych, grzecznych, a z drugiej strony bardzo utalentowanych siatkarzy, którzy pójdą naszymi śladami i będą stanowili o sile reprezentacji. Także każdy rok spędzony w Spale jest czymś fantastycznym tak naprawdę i nigdy ten czas spędzony w tym lesie, <laughs> jak się nazywa właśnie ten ośrodek, nie dłuży się, nie jest jakąś mordęgą, mimo bardzo trudnych i ciężkich treningów, które tam przechodzimy, to zawsze jedziemy tam Mając na horyzoncie jeden wielki cel, czyli zawsze jakąś bardzo ważną imprezę, bardzo ważny turniej, do którego po prostu chcemy się w jak najlepszy sposób przygotować. Ja wczoraj wieczorem koło północy wróciłem do domu po piątym tygodniu właśnie przygotowań w tym sezonie w Spale i tak naprawdę te 5 tygodni minęło mi praktycznie jak może 5 dni. Mimo że wykonaliśmy tam naprawdę bardzo, bardzo ciężką pracę, często cierpieliśmy fizycznie, często psychicznie na treningach, jak coś nie wychodziło, no to po prostu wszyscy wiedzą, co czyha za rogiem, jaka impreza się szykuje, każdy stara się przygotować jak najlepiej i to jest siła naszej kadry, dzięki której robimy wszystko, co możliwe, żeby zaprezentować się na każdym z możliwych turniejów jak najlepiej.
To hasło w Spale wykuwają się medale, to chyba takie hasło symboliczne. Ja pamiętam w 2014 roku, jak popełniłem taki wpis na Facebooku po finale, że ty i Fabian, którzy w 2006 właśnie obserwowaliście czy Winiara, czy Pawła Zagumnego, to wy potem właśnie z nimi razem w 2014 roku te medale zdobyliście. A są tacy chłopacy, którzy mijali ciebie w Spale, a ty już z nimi zdobywałeś medal?
Tak, tak. Ja pamiętam Olka Śliwkę na przykład, jak grał jeszcze jako zawodnik SMS-u. Ja już właśnie kilkuletni reprezentant seniorów. No a widać, jak ta różnica się zaciera po jakimś czasie, bo w tej chwili z Olkiem śmiejemy się, że jesteśmy braćmi, mimo że jakaś różnica wieku między nami jest, to no już bardzo dużo też razem wygraliśmy i w klubie, i w reprezentacji. No także widać tak naprawdę, że ta bariera między zawodnikami reprezentacji a zawodnikami SMS-u jest tak naprawdę bardzo, bardzo cienka, bardzo prowizoryczna, dlatego my tych chłopaków nie traktujemy w żadnym wypadku z przymrużeniem oka, nie omijamy ich na korytarzu bez słowa, tylko zawsze staramy się uśmiechnąć, jak podchodzą po zdjęcie, zawsze staram się do nich zagadać i być normalnym, żeby pokazać, że nie mają się czego bać. Jak do nas dołączą, to mogą liczyć na to, że dołączą do grupy normalnych facetów, którzy z otwartymi rękami przyjmą ich. Jeśli tylko będą ciężko pracowali, to na pewno ich pomoc będzie bardzo przydatna.
Powiedz, dostrzegasz jakieś różnice pomiędzy na przykład tym jak ty i twoi koledzy, twoje roczniki zachowywaliście się, gdy byliście w Spale i mieliście tych doświadczonych graczy gdzieś tam na wyciągnięcie ręki, a nowym pokoleniem? Czy to nowe pokolenie jest już, nie wiem, odważniejsze, bardziej przebojowe? Masz takie poczucie?
Na pewno to nowe pokolenie, młodzi chłopaki w tej chwili są w odrobinę innych czasach niż my, jak zaczynaliśmy. W tej chwili siatkówka jest bardzo dobrze rozkręcona, jeśli można tak powiedzieć. Ta machina ligowa, reprezentacyjna działa bardzo, bardzo dobrze. Hale zapełniają się na wszystkich praktycznie poziomach rozgrywek, co jest fantastyczne i jest moim osobistym spełnieniem marzeń, bo ja od dziecka marzyłem po prostu o tym, żeby grać przy pełnych halach, a nie o innych rzeczach związanych ze sportem. Dlatego chłopaki młodzi w tych czasach trafiają bardzo szybko do tego dużego świata, trafiają im się często dużo szybciej duże kontrakty, rozpoznawalność i na pewno muszą w jakiś sposób się z tą dobrą tego stroną, ale również złą w jakiś sposób zmierzyć. I my jesteśmy od tego, żeby im pomóc. Mnie bardzo cieszy to, że grupa, jaką tworzymy właśnie w reprezentacji, jest naprawdę godna naśladowania, jeśli chodzi o chłopaków, czy to najstarszych, czy średnich, czy najmłodszych wiekiem. No wszyscy pokazują wielki, wielki profesjonalizm. Tak naprawdę trenerzy, myślę, że nie mają nam czego zarzucić. W trudnych momentach zawsze stajemy murem za sobą i to jest właśnie dużą, dużą siłą tej drużyny. I mam nadzieję, że właśnie te kolejne pokolenia będą uczyły się głównie takich zachowań, patrzyły na takie wzorce, bo my mamy to szczęście, że w polskiej reprezentacji tak jest. Znamy z klubów plusligowych, zagranicznych, różnych chłopaków z różnych innych reprezentacji i wiemy, że nie każda reprezentacja tworzy tak wspaniałą grupę, gdzie priorytetem jest właśnie stworzenie drużyny i walka zespołowo o te najwyższe cele. Dlatego bardzo, bardzo doceniamy to, w jakim miejscu jesteśmy i zawsze, tak jak powiedziałem wcześniej, z otwartymi rękami przyjmujemy młodych chłopaków, bo nawet jak czasem trzeba utemperować odrobinę ich charakter, to wiemy, jak bardzo przydatna może być ich energia, siła fizyczna, psychiczna właśnie tych młodych ludzi i w żadnym wypadku ich nie skreślamy. Staramy się sobie pomagać nawzajem.
A były takie, na przykład czy taką postacią kiedyś do utemperowania był Tomek Fornal, szczególnie na początku, gdzieś tam w latach 18, 17, czy chociażby na przykład Norbert, czy ci chłopacy, którzy wchodzili gdzieś tam z tego złotego pokolenia, które wygrało wszystko młodzieżowo?
Ja nigdy nie należałem do zawodników, którzy starali się kogoś na dzień dobry temperować, bo uważam, że każdemu trzeba dać szansę i jakikolwiek któryś z chłopaków ma charakter, zawsze staram się ich poznać osobiście, nie bazować na opiniach, z którymi przychodzą, czy to właśnie ze szkoły, czy z klubów. I na pewno wielu, wielu młodych chłopaków jakby przychodzi z różnymi przyzwyczajeniami, z różnymi charakterami. Myślę, że dużą siłą obecnej reprezentacji Polski jest również to, że tak naprawdę my jako zawodnicy nie musimy się temperować, wyzywać na treningach między sobą, i pilnować, żeby ktoś ze starszych chłopaków nie wsiadł, kolokwialnie mówiąc, na młodszego. Taką rolę głównego lidera, przywódcy tego zespołu, co myślę, że widać z zewnątrz, stanowi Nikola Grbić. I on naprawdę bierze pod skrzydła i młodszych, ale również starszych chłopaków, którzy często też potrzebują poprowadzenia przez te trudne nieraz ścieżki, nie tylko w trakcie meczów, ale również w trakcie treningów, gdzie poziom na treningach w naszej reprezentacji jest naprawdę niebotyczny. Ja po tym tygodniu, jak chłopaki wrócili w końcu z Ligi Narodów w Japonii, dołączyli do nas wszyscy zawodnicy i trenowaliśmy już w tej pełnej, pełnej grupie razem z chłopakami, z którymi mieliśmy okazję w trakcie ich wylotu zostać w Spale. Naprawdę trzeba stawać na głowie, żeby choć przez chwilę nie odstawać właśnie od reszty grupy. Naprawdę akcje na treningach zawiązują się takie, że myślę, że stojąc z boku ręce składają się same do oklasków. I jeśli gdzieś za dużo emocji pojawi się między nami, co też jest normalne i właśnie pięknem tego wszystkiego jest to, że wszystkim na każdym treningu zależy tak samo, jak byłyby to rozgrywki o złoty medal olimpijski, no to wtedy wkracza trener i wie kiedy, jak zareagować, z kim, jak pogadać, w jaki sposób zmotywować. I dużą właśnie siłą tej ekipy jest jego osoba, to, że czasami spojrzy na kogoś, to, że właśnie czasem upatrzy sobie jednego z chłopaków, będzie chodził za nim cały trening, nie skreśla przede wszystkim właśnie chłopaków przez jakieś jedno głupie zagranie, nawet w trakcie ważnego meczu czy w trakcie treningu, tylko zawsze stara się wyciągać wnioski i dawać wskazówki, bo wie, jak każdy właśnie może być przydatny temu zespołowi.
Paweł, nie możemy od tego uciec, też wiele osób na czacie pyta, jaka jest sytuacja twoja ze zdrowiem, bo też chcielibyśmy cię najlepiej jak najszybciej zobaczyć na boisku.
No, tak jak widzieliście, jestem już w składzie na turniej na Słowenii, trzeci Ligi Narodów. Ja tak naprawdę od początku przygotowań byłem w pełnej gotowości. Wiedzieliśmy, że na pierwszy turniej większość z tych starszych zawodników, bardziej doświadczonych nie poleci. Trener w ostatniej chwili zmienił zdanie co do pojedynczych osób i zabrał kilku chłopaków, którzy stanowili o sile reprezentacji w poprzednich latach już do Antalii. Na drugi turniej poleciała praktycznie cała ekipa. W Spale właśnie z tej starszej ekipy zostałem ja, Bieniu i Wilfredo. I no tak naprawdę wiedziałem, jak wygląda moja sytuacja. Rozmawiałem z trenerem, wiedziałem, że od trzeciego turnieju dołączam.
Zdrowotnie czuję się dobrze. W przerwie po sezonie wziąłem kolejny z zastrzyków na biodro, bo właśnie z biodrem borykałem się w trakcie sezonu klubowego z dosyć nieprzyjemną kontuzją, ale udało mi się z tym uporać na tyle, że mogę od początku przygotowań robić wszystko na maksymalnych obrotach, co niezmiernie mnie cieszy i czuję się gotowy pomagać zespołowi na tyle, na ile będzie mnie stać. Cóż, tyle mogę powiedzieć.
Za tobą wiele turniejów, najwięcej chyba złotych medali w historii polskich zawodników, więc ty wiesz, co to znaczy impreza docelowa i na ile różnią się w postrzeganiu tego przez was te lata, gdzie, nie wiem, imprezą docelową jest mundial albo euro, a na ile ten rok olimpijski? Czy to jest tak, że wy o tym myślicie, mówicie non-stop, czujecie to między sobą, czy staracie się raczej nie patrzeć na to jako na szczególną imprezę, tylko się przygotować jak najlepiej potraficie?
Z jednej strony każdy z nas jest na tyle świadomy, że wiemy, że ta impreza jest wyjątkowa, zdarza się rzadko w porównaniu do innych turniejów, jest rozgrywana co 4 lata. To stanowi tak naprawdę o jej prestiżu. Myślę, że jesteśmy również na tyle doświadczeni, na tyle rozsądni, na tyle skupiamy się tylko i wyłącznie na pracy, którą musimy wykonać, żeby ewentualnie jako pochodną później osiągnąć ten wymarzony cel, że presja nie zaprząta nam głowy. Mamy też bardzo doświadczonego trenera, który niejednokrotnie z tą presją i jako zawodnik, i jako trener radził sobie, jak każdy z nas, raz lepiej, raz gorzej, ale tylko właśnie z różnych doświadczeń wyciąga się wnioski. Ja z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że granie głównej imprezy jako podstawowy zawodnik reprezentacji to jest zupełnie inny ciężar niż ciężar emocjonalny, psychologiczny, niż gra w koszulce klubowej, z całym szacunkiem do rozgrywek klubowych. No jest to zupełnie co innego. Także na pewno każdy z nas, zawodników, się o tym przekonuje. Bardzo cieszy to, że nasza ekipa i poszczególni zawodnicy z naszej reprezentacji rozegrali w swoim życiu niezliczoną ilość spotkań o najwyższą stawkę na każdym poziomie rozgrywek i na każdym możliwym turnieju. Dlatego myślę, że wszyscy pojedynczo i jako grupa czujemy się gotowi na duże wyzwania, ale tak naprawdę nie widać po nas, żebyśmy zaglądali gdzieś w głębie internetu, czytali artykuły, bo zdajemy sobie sprawę, jak to wygląda. Są programy w telewizji nadawane regularnie, są reklamy, są artykuły, no, z każdej strony docierają, mogłyby do nas docierać tak naprawdę rzeczy, które ten balon by pompowały.
Trener również wyczulał nas na to niejednokrotnie, że tak naprawdę łapanie tego wszystkiego do swojej psychiki, do głowy zupełnie w niczym nie pomoże. Jedyne, co może nam pomóc, to skupienie się na pracy, na tym, żeby każdego dnia być najlepszym, jak się tylko da, dawać z siebie najwięcej, jak się tylko da i to widać naprawdę po całej grupie naszych zawodników.
Nie chcę mówić o klątwach, bo już mam wrażenie, że to jest bardzo oklepane, ale ty mówisz, że koszulka reprezentacji Polski na dużych turniejach waży i ty też uczestniczyłeś już w Igrzyskach Olimpijskich. Czy na Igrzyskach waży jeszcze bardziej? Czy ty, pomimo nawet twojego, nie wiem, gigantycznego doświadczenia, czujesz jakiś, nie wiem, obawę, strach, niepewność może związaną z Paryżem?
Nie, nie. Myślę, że gdyby myśląc o jakimkolwiek turnieju coś na wzór obawy, strachu pojawiało się w głowie zawodnika, to albo jeszcze przed tym zawodnikiem bardzo dużo pracy do wykonania, albo nie ma sensu w ogóle się zabierać i jechać na taki turniej, bo nie o to w tym chodzi. W sumie na każdym etapie przygotowań chodzi o to, żeby przygotować się w najlepszy sposób z możliwych. Tak jak powiedziałem, każdy z nas właśnie takiej ścieżki szuka i po takiej ścieżce idzie w trakcie przygotowań. I tak naprawdę robimy wszystko, co możliwe na każdej płaszczyźnie, nie tylko w trakcie 3 godzin po południu spędzonych na hali, czy 3 godzin do południa spędzonych na siłowni, ale też w nocy, wtedy kiedy się regenerujemy, kiedy śpimy, kiedy chodzimy do fizjo, kiedy mamy wolny dzień i zamiast zjeść 7 kiełbas i wypić 6 piw na grillu, po prostu możemy zjeść coś zdrowego i równie dobrze się bawić. Wiemy, że to jest droga, którą powinniśmy iść i jeżeli zrobimy wszystko, co mamy zrobić w trakcie przygotowań, w trakcie samego turnieju, jeśli zagramy na swoim poziomie, a przeciwnik będzie od nas jeszcze lepszy, no to jest sport i wtedy na pewno dużo łatwiej sobie wybaczyć, niż jeżeli zawali się jakiś etap, niż pójdzie się na jedną czy drugą balangę i później bywało bardzo dużo takich historii, których również byłem świadkiem. Zawodnicy dziwili się, czemu oni byli właśnie o ten jeden mały detal od nas lepsi, a często zapominali o tym, co było po drodze i właśnie gdzie te detale tak naprawdę się klarują.
3 lata właściwie pracowałeś z Nikolą w Zaksie i teraz pracujesz. I on nawet jak z nami rozmawiał w czasie memoriału Wagnera czy w innych rozmowach, zawsze mówi o tym stawianiu was w trudnych sytuacjach, czyli na przykład ty, który gra w meczach sparingowych czy na treningach co chwilę z różną parą przyjmujących. Już się do tego przyzwyczaiłeś i czy faktycznie jest to jakiś klucz do sukcesu, bo my tak się z tym zastanawialiśmy i faktycznie, no, jeżeli im więcej ciężkich sytuacji cię spotka, to trochę się hartujesz, prawda?
Tak, zdecydowanie trzeba wychodzić ze swojej strefy komfortu, żeby stawać się lepszym i gdyby siatkówka była tak prosta, że po prostu byśmy sobie trenowali z uśmiechem na ustach, nie wkurzali się, czasami nie tracili pewności siebie, to każdy by wygrywał tak naprawdę, bo robiłoby się to, co się lubi i każdy by osiągał sukces, a niestety albo istety to wszystko jest tak brutalne, a zarazem piękne, że naprawdę trzeba stawać na głowie, jeśli chodzi o, tak jak powiedziałem, każdą płaszczyznę przygotowań, a i tak nie masz pewności, czy wygrasz, bo możesz zagrać na 70-80% w wielu elementach, co będzie twoim szczytem możliwości, a danego dnia przeciwnik może zagrać na 81% i akurat wyjdzie mu taki mecz w ważnym momencie. Wtedy musisz to zaakceptować, przełknąć tak gorzką pigułkę. Jeśli chodzi o te różne pary przyjmujących, myślę, że wszyscy jesteśmy na tyle doświadczeni, też na tyle długo się znamy, że tak naprawdę wiemy, jak kto reaguje na boisku, na co możemy liczyć, jeśli chodzi o drugą osobę, czego się spodziewać. Tak jak mówimy tutaj o linii przyjęcia, ja tych chłopaków bardzo dobrze znam, obserwuję. Często na wyjazdach reprezentacyjnych czy klubowych, między meczami, między treningami nie siedzę, nie gram na konsoli, nie oglądam filmów, tylko mamy taki portal jak Volleymetrics, na którym możemy sobie oglądać wszystkie mecze pocięte na poszczególne akcje. Możesz sobie wybrać, czy chcesz oglądać przyjęcie, czy obronę, czy wszystkie szczegóły, jakie sobie wymarzysz, wszystkich zawodników na świecie i to jest często sposób, w jaki spędzamy czas, podpatrujemy.
Taki siatkarski Netflix.
Tak, to jest siatkarski Netflix. Czasami jak jesteś poza formą, oglądasz swoje mecze z przeszłości, szukasz, co robiłeś inaczej, jak grałeś dobrze i myślę, że to jest ten sport na najwyższym poziomie i myślę, że pod tym podpiszą się najlepsi sportowcy na świecie, którzy pewnie w taki sposób działają.
Też pokazuje waszą ogromną dojrzałość i poświęcenie waszemu celowi. Pamiętam a propos właśnie statystyk i wideo generalnie, że któryś z naszych statystyków wysyłał linka do jakiejś akcji i po czasie się okazało, że ten link miał 0 wyświetleń. Więc to też widać, że nie do końca było to poważnie traktowane. Mówię o sytuacji sprzed wielu lat, więc to się mogło zmienić. To, co ty teraz mówisz, że macie trochę czasu, to zamiast właśnie filmów czy gier na konsolach, to właśnie macie swojego siatkarskiego Netflixa i z tego korzystacie.
Tak, oczywiście jakby nie mówię tutaj za wszystkich, ale to na pewno duża grupa zawodników tak robi.
A jak powiedz mi z tym NGP-tem jest, Paweł? To ja tylko szybko zapytam, jak mówisz, obserwujecie innych zawodników też, to jak to jest z tym NGP-tem? To jest naturalny talent, czy on dobrze się tak w nogach porusza w przyjęciu i to jest top pozycja do przyjęcia? No bo słyszy się, że on tak staje czasami inaczej niż się uczy.
Tak, ja też często byłem na różnych konferencjach pokazywany jako przeciwieństwo do wzorów techniki, które pokazuje się młodym adeptom. Często właśnie pierwsi trenerzy reprezentacji seniorskiej mają takie konferencje w trakcie sezonu reprezentacyjnego, w trakcie tych przygotowań w Spale i prowadzą właśnie szkolenia dla trenerów grup młodzieżowych. I właśnie Andrea Anastasi często pokazywał mnie jako takie <laughs> przeciwieństwo, no ale mówił, że jeżeli to działa, to właśnie na tym poziomie już niektórych rzeczy się nie zmienia i my oczywiście pracujemy, często staramy się poprawić niedociągnięcia, które również mamy, czy to w swojej technice, czy w całym systemie gry. W tamtym roku taki paradoks, wygraliśmy Ligę Narodów, ja dostałem 2 nagrody indywidualne i przyjechaliśmy na kolejne zgrupowanie przed Mistrzostwami Europy do Zakopanego i codziennie przed każdym wideo mieliśmy, przed każdym treningiem, przepraszam, mieliśmy wideo całym zespołem. I właśnie ja byłem, który czuł się bardzo pewny siebie właśnie po dobrym turnieju, tak mi się wydawało, po wygranej Lidze Narodów przed własną publicznością. Byłem właśnie pokazywany przy całym zespole jako ten negatywny przykład wielu rzeczy, których nie powinniśmy robić i które mam po prostu zmienić, które mam poprawić i w których mamy dążyć do dorównania właśnie do statystycznie najlepszych zespołów. Także siłą i mądrością naszego zespołu jest właśnie to, że nikt przez pryzmat takich sytuacji nie czuje się zaatakowany, tylko rozumiemy, że nasz cały sztab trenerski działa w takim celu, żeby pomóc reprezentacji i żeby ulepszyć jeszcze coś, co funkcjonuje już dobrze. Także i tak oczywiście było nie tylko w moim przypadku, w wielu, wielu przypadkach w tym roku również już mieliśmy bardzo dużo sesji wideo i każdy z zawodników zawsze w bardzo, bardzo normalny sposób reaguje na takie rzeczy. Wracając do pytania, ten Ngapeth no jest wielkim, wielkim talenciakiem i pokazywał to nieraz i bardzo, bardzo daleko na tym zaszedł.
Nie da się <laughs> nie poruszyć też tematu rywalizacji o miejsce w Paryżu pomiędzy tobą a Kubą Popiwczakiem. Nie wątpię, że wszystko odbywa się honorowo, wszystko odbywa się sportowo na takich zdrowych zasadach rywalizacji. Jesteście jedną drużyną, wspieracie się. Niestety, no 14 nie jedzie, więc jeszcze jest szansa, że to w ogóle też ciekawe pytanie, ale takie poboczne, co ty sądzisz o tej roli 13 zawodnika, który pojedzie do Paryża. Natomiast w kontekście tej rywalizacji, czy to jest dla ciebie takie, nie wiem, jakieś déjà vu, powrót do sytuacji sprzed 3 lat, gdzie ty musiałeś rywalizować z Damianem Wojtaszkiem? Bo pamiętam, że wtedy chyba nawet Michał Mieszko-Gogol dzisiaj wspominał nam o tym, że wy nawet poszliście do trenera, bo chcieliście szybciej dowiedzieć się, okej, już jakaś decyzja musi zapaść. Czy teraz też masz takie poczucie, że chciałbyś, żeby już ta decyzja padła?
Zdradzę wam, że no wtedy Damian do mnie przyszedł i powiedział właśnie, że niezależnie jaka będzie ta decyzja, to idźmy już do Witala no bo on już po prostu nie może spać i dla mnie to oczywiście było bardzo trudne, bo graliśmy decydujące mecze Ligi Narodów, nie wiedząc, kto pojedzie na igrzyska, co często bardzo potrafiło wiązać ręce i nogi. I taka presja rywalizacji rzeczywiście jest dosyć duża. Z drugiej strony powiem wam, że w Spale, czy to na rozgrzewce na siłowni, czy na hali, często mamy ćwiczenia łączone w parach z jakimiś gumami, gdzie trzeba się oprzeć na drugiej osobie, pomóc sobie i zawsze robię te ćwiczenia z Kubą Popiwczakiem. Po treningach mamy ten sam rozmiar buta, na przykład jeśli ktoś ma nowy model, dajemy sobie przymierzyć, zawsze sobie pomagamy. Często siedzimy razem na kolacji, <laughs> wymieniamy się wskazówkami właśnie, co się powinno jeść, żeby być w lepszej formie. Także uważam to za wzór tak naprawdę rywalizacji. Na treningach, jeśli ja zrobię coś dobrego, Kuba zawsze krzyknie brawo Zati i tak samo w drugą stronę. I jeśli właśnie on wyciągnie jakąś piłkę, to ja jestem pierwszym, który krzyczy brawo piwko. I ja już tyle lat rywalizuję naprawdę ze świetnymi zawodnikami na pozycji właśnie i w reprezentacji, i w wielu, wielu różnych klubach. Wiem z doświadczenia, że taka nieczysta, niezdrowa rywalizacja nie ma najmniejszego sensu. Ona wysysa energię nie tylko z siebie samego, również z całego zespołu, bo inni zawodnicy to widzą. To jest coś, co denerwuje moim zdaniem. Gra nieczysta gra, szczególnie przeciwko zawodnikowi z tej samej pozycji, jest dla mnie czymś zupełnie niedopuszczalnym, czego nie akceptuję. Jeśli widzę, że któryś z chłopaków tak robi, to no, praktycznie jest dla mnie skreślony, bo no, dla mnie to jest najgorsze, co może być w zespole, kopanie dołków właśnie pod drugim gościem na tej samej pozycji. Dlatego jakby tutaj jestem spokojny, myślę, że wszyscy mogą być spokojni o to, że no my stajemy na głowie, żeby poziom był jak najwyższy i niezależnie od tego, kto pojedzie na te igrzyska, jestem przekonany, że właśnie taka rywalizacja da temu zespołowi jak najwięcej.
No i chyba tu postawimy kropkę. Umówiliśmy się z Pawłem na pół godziny, więc Paweł, dziękujemy Ci bardzo, że wziąłeś udział w tym naszym 12-godzinnym nagraniu, że wniosłeś swoje spostrzeżenie.
Dziękuję, jesteście bardzo punktualni, właśnie <laughs> widzę w tej chwili sobie uświadomiłem.
No staramy się też, żeby tak jak wy jesteście profesjonalni, my też byśmy byli i w stosunku do widzów, i do was, i do wszystkich profesjonalni. Paweł, dużo zdrówka, dobrego odpoczynku z rodzinką jeszcze póki jest czas i dobrego występu w Lublanie. Życzymy tobie i całej reprezentacji. Trzymamy kciuki, jesteśmy z wami. Dziękujemy bardzo, że zgodziłeś się wziąć udział. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję pięknie, wszystkiego dobrego i wytrwałości wam życzę w dalszych godzinach posiadówki.
Dzięki.
Dzięki.
Tak, i jesteśmy blisko zamknięcia zbiórki, także pamiętajcie o tym, żeby wesprzeć.
Dzięki wielkie.
Tutaj jest link. Paweł, dziękujemy bardzo.